Wprowadzenie do chińskiego zodiaku. ChińskiZodiak składa się z 12 zwierząt, których każde rządzi rokiem w 12-letnim cyklu. Każde zwierzę ma swoje unikalne cechy, które wpływają na osobowość i losy ludzi urodzonych pod jego znakiem. Na przykład szczur jest sprytny i zaradny, smok symbolizuje siłę i ambicję, koza jest kreatywna i wrażliwa. Dziś zobaczmy, jakie te energie łączą się z kartami Tarota. Przyjrzyjmy się teraz, jak karty Tarota mogą być powiązane z chińskim zodiakiem. Każda karta ma swoje unikalne energie, które mogą współgrać z cechami zwierząt. Na przykład Mak, smok. Mak to karta kreatywności i manifestacji. Smok w chińskim zodiaku symbolizuje siłę i ambicję. Przywództwo razem z te energie mogą wskazywać na potrzebę działania i wykorzystywania talentów. Cesarzowa, koza. Cesarzowa reprezentuje obfitość i płodność. Koza w chińskim zodiaku jest kreatywna i wrażliwa i opiekuńcza. To połączenie może symbolizować okres wzrostu i troski o innych. Cesarz, wół. Cesarz to karta władzy i stabilności. Wół w chińskim zodiaku jest pracowity, cierpliwy i niezawodny. To połączenie może wskazywać na potrzebę budowania solidnych fundamentów. Kochankowie, królik. Kochankowie to karta miłości i harmonii. Królik w chińskim zodiaku jest łagodny i dyplomatyczny i towarzyski. To połączenie może symbolizować udane relacje i współpracę. Świat. Małpa. Świat to karta spełnienia i osiągnięć. Małpa w chińskim zodiaku jest inteligentna, pomysłowa i piękna. Energia to połączenie może wskazywać na sukces, radość i osiągnięcie celów. Praktyczne przykłady. Jak wykorzystać tę wiedzę w praktyce? Kiedy interpretujesz karty, zwróć uwagę na ich powiązania z chińskimi zodiakami. Na przykład, jeżeli w rozkładzie pojawią się karta mag, pomyśl o energii smoka. Co to oznacza dla Ciebie w kontekście działania i przywództwa? Dziękuję, że byłaś ze mną w tej podróży przez Tarota i chiński zodiak. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. W komentarzu poniżej napisz, które zwierzę chińskiego zodiaku jest Twoim znakiem, jak się z nim identyfikujesz. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie połączymy tarota z astrologią europejską.